Jeżeli chodzi o zjeżdżanie, po-, musimy pamiętać podnieść pług, podnieść tą ramkę z tyłu, odpiąć maszynę oczywiście, obracamy się do tyłu i tutaj mamy taką dodatkową łyżkę, tak zwane kółko. I teraz tak, podjeżdżamy, które to kółko będzie nam ułatwiało zjeżdżanie, podjeżdżamy sobie do końca, tutaj gąsienicami pod najazdy. Upewniamy się, że gąsienica idzie prosto na najazd. Tak samo upewniamy się tutaj, że stoimy prosto względem gąsienicy. Z jednej strony możemy sobie tutaj patrzeć na tą przerwę między gąsienicą a, a koparką, tutaj tym obrotem. I jeżeli stoimy prosto, to teraz opuszczamy, tak, wyciągamy ramię do końca, ustawiamy ten talerz, to kół, ten talerz w poziomie, opuszczamy sobie na dół. Musimy go ustawić o, w ten sposób, żeby on był w poziomie i dotykamy tylko do ziemi, nie unosimy się i teraz pewnym ruchem pociągamy za te dwie dźwignie do siebie do końca. Czyli uwaga, pociągamy, trzymamy, trzymamy, co by się nie działo. Jak już tutaj nam wjadą gąsienice całe na ten, na najazd, to wtedy puszczamy, puszczamy razem szybko, podnosimy do góry. Wtedy nam się gąsienica tutaj opiera. Unosimy lekko do góry z jakieś tam dziesięć do dwudziestu centymetrów i to samo znowu jed-, obie pociągamy do końca i trzymamy. No i zjechaliśmy.